Jest słońce, jest ciepło, ale fajnie. Trzeba zmienić outfit, bo Calama czternasta dwadzieścia pięć, J A trzydzieści sześć, przejść do bramki trzynaście. Jest coś takiego jak Servicios de Transporte i gościu stoi i tam różni stoją i nagabują do San Pedro oraz Banco de Chile pobiera prowizję. Najwięcej możecie wypłacić dwieście tysięcy peso. Tak wygląda okolica. Tam jest chyba wulkan. Wygląda to mega kozacko. Co jest dziwne? Tutaj jest, zobaczcie, piach, wszystko się kurzy. Kurde, warto mieć jakieś okulary chociażby przeciwsłoneczne, bo wygląda to dosyć ciekawie. Są albo zwykłe takie krzyże, albo już na wypasie kapliczki. Weszliśmy do wypożyczalni samochodów między innymi i powiem wam szczerze, że tak średnio się opłaca. W sensie wynajęcie auta kosztuje najtaniej osiemdziesiąt. Nazywam się Andrzej Bardzel i wraz z rodziną zwiedzam świat, odwiedzając miejsca znane i te dużo mniej. A w podróży, jak to w podróży, bywa różnie. Zapraszam.
Tato, a gdzie teraz?
Mm. Dzień dobry, witamy serdecznie. Jesteśmy już w Chile, a dokładniej w Santiago. Jesteśmy na lotnisku, czekamy na bagaż. I teraz pytanie, czy ten bagaż dotarł, czy nie. Zaraz się przekonamy, bo na razie czekamy po prostu, jeszcze nic nie ruszyło. Yy, mamy za chwilę lot do Calamy i stwierdziliśmy, w sumie ja stwierdziłem, że yy, kiedy bukowałem ten wyjazd, że od razu jak jesteśmy na, na lotnisku, no to od razu lecimy dalej na pustynię Atacama. Yy, więc żeby bez sensu nie jechać do hotelu, później wracać, później znowu, yy, znowu lecieć. Jesteśmy na lotnisku, wsiadamy w samolot, tym razem lot krajowy JetSmartem. JetSmartem mieliśmy okazję lecieć będąc w Peru, całkiem ok. Jest to tania linia lotnicza. A i teraz będziemy lecieć do Calamy. Stamtąd weźmiemy jakiś, nie wiem, autobus, taksówkę, nie wiem co, żeby dojechać do miejscowości San Pedro. I San Pedro to jest jakby już na tej pustyni Atacama. I stamtąd, tam mamy hotel i stamtąd będziemy wykupywać sobie wycieczki do gejzerów, do jakichś innych, nie wiem, słonych jezior. Zobaczymy, co tam będzie. A w tej chwili czekamy na bagaże.
Lot Air Canada A C dziewięćdziesiąt dwa z Toronto. Co mogę jeszcze powiedzieć o tym locie? Taki, szczerze, taki średni. Taka uboższa wersja lufy. Ale przespaliśmy całe dziesięć godzin, więc spoko. Wyszliśmy z terminalu, idziemy teraz na drugi terminal. W sensie na pierwszy idziemy, bo wyszliśmy z drugiego, ale mniejsza o to. Na loty krajowe. I powiem wam tak, jest słońce, jest ciepło, ale fajnie. Trzeba zmienić outfit, bo jest gorąco.
Ja mam ocieplane buty.
Tak, Martyna ma ocieplane buty, a tutaj można się rozebrać, w sensie krótkie portki i sandałki. Dobra, my idziemy na właśnie ten terminal pierwszy, domestic. Jesteśmy już po check-inie, po e, kontroli bezpieczeństwa i idziemy teraz przez strefę zakupową, bo bezsłowie tego nie można nazwać, bo jesteśmy na terminalu krajowym. Idziemy do bramki. Jeżeli chodzi o ceny, to tutaj są ceny typowo lotniskowe, a jeżeli chodzi o walutę, to walutą Chile jest peso chilijskie. Kurs na dzień dzisiejszy to tysiąc chilijskich peso, trzy złote dziewięćdziesiąt groszy. Możemy przyjąć, że tysiąc chilijskich peso to cztery złote dla łatwiejszego liczenia, albo możemy powiedzieć, że to jest mniej więcej jeden dolar, jedno euro. No zależy jak dolar i euro stoi, ale cztery złote możemy przyjąć, więc jeżeli coś kosztuje, nie wiem, dwa i pół tysiąca, dwa i pół robimy w tym momencie razy cztery i wychodzi nam, że to kosztuje dziesięć złotych. Tak wygląda terminal pierwszy lotniska w Santiago. Z tego też terminala będziemy lecieć na Wyspę Wielkanocną, tylko są tam dodatkowe kontrole. Dobra, nawet nie wiem, jaką mamy bramkę. My lecimy do Calamy. Calama czternasta dwadzieścia pięć, J A trzydzieści sześć, przejść do bramki trzynaście. I witamy serdecznie w Calamie. Jesteśmy na lotnisku, właśnie wyszedłem z samolotu. Martyna siedziała gdzieś dalej, bo leciliśmy JetSmartem, to jest tak jak Ryanair i za miejsce, jeżeli chcemy siedzieć koło siebie, trzeba dopłacić. Yy, teraz musimy się dostać do San Pedro. Jeszcze nie wiem jak, ale coś wykombinujemy. Albo jakiś autobus jedzie, może auto wypożyczymy, nie wiem, sam zobaczę. Nie mam pojęcia. A tutaj już czekają pasażerowie na boarding do Santiago. I tak ten samolot sobie lata w tej we w te. Powiem wam, że lotnisko w Calamie jest małe, mniej więcej jak poznańska Ławica, nawet bym powiedział, że chyba nawet mniejsze, ale kurde, wszędzie mają rękawy.
No. Spoko. Dobra, jak się dostać do San Pedro? Słuchajcie, e, można wypożyczyć samochód, tylko jest taka akcja, że samochodów nie ma. I jest, tak, i trzeba z dużym wyprzedzeniem to e, rezerwować.
Duże wyprzedzenie.
Jest coś takiego jak Servicios de Transporte i gościu stoi i tam różni stoją i nagabują do San Pedro, ale jak spojrzeliśmy na ceny, to wszyscy mają takie same. Round trip w sensie e, do San Pedro i San Pedro później odbierają i przywożą e, tutaj. Kosztuje dwadzieścia pięć tysięcy chilijskich peso, czyli razy cztery, stówę. W tej i we w tej. Okej, za osobę, nie jest źle, nie? E, także to jest sto kilometrów, pojedziemy godzinę z hakiem. Uważam, że okej. No i teraz y, wygląda to w ten sposób, że stajemy w kolejce. Tutaj jest kolejka i po prostu płacimy i podajemy numer lotu, w którym będziemy wracać, kiedy będziemy wracać i nazwę hotelu i tyle. I nas odbiorą. cztery godziny przed lotem. No dobra. Aha. Co jeszcze chciałem wam powiedzieć? W Chile wygląda to tak, że są bankomaty i możecie wypłacić kasę i każdy z nich, przynajmniej Santander oraz Banco de Chile, pobiera prowizję. Najwięcej możecie wypłacić dwieście tysięcy peso. To jest osiemset złotych i z tego prowizja jest prawie trzy albo cztery dychy. Że tak to wygląda. W zależności od banku. Jedziemy do San Pedro i tutaj już faktycznie jest pustynia, nie? Leciliśmy, Martyna mówiła przed chwilą, cały czas nad górami i po prostu pustynią. Zobaczcie, jaki krajobraz. Ile tu było, że nie spadł deszcz? Ileś tam lat, nie? Ale w sensie tam było dużo tych lat. Jedziemy, jedziemy i powiem wam, że widoki są spektakularne. Naprawdę, wygląda to super, po prostu super. Jeszcze te białe, tu nie widać tego, ale tu są takie białe miejsca, to są od soli, która została, yy, kiedy woda wyparowała. Więc wygląda to naprawdę, naprawdę fajnie. Gdzieś są jeszcze słone jeziora, nie? Z tego co czytaliśmy. Krajobraz jest trochę podobny do Arabii Saudyjskiej, ale tu mi się bardziej podoba.
Zameldowaliśmy się w hostalu, tak się to tutaj nazywa, i wyszliśmy, idziemy coś zjeść. Pokażę wam pokój później, ale póki jeszcze nie jesteśmy tak padnięci, bo już drugą dobę jesteśmy w podróży, to idziemy coś zjeść i później wrócimy do hostalu i pójdziemy w kimę. Generalnie tutaj jest wszechobecna cisza. Cicho jest. Nic tu nie ma. Tu jest główniejsza droga, jadą auta. Ale tak, my mamy trochę, mamy lepszy standard, powiedzmy, jak na te warunki, tylko oddalony od centrum, więc coś za coś. Woleliśmy troszeczkę lepszy standard niż w centrum, więc musimy teraz dojść. Tak wygląda okolica. Tam jest chyba wulkan. Wygląda to mega kozacko. Zjedliśmy już w knajpce jedzenie, zapomniałem nagrać. Dobre było, naprawdę spoko. Ja wziąłem e, ceviche, to jest surowa ryba. E, w takim, nie wiem, sosie była, bardzo smaczna. Martyna wzięła zupę na przystawkę. E, z warzywną, z mięsem i to był po prostu pałka kurczaka. No i wzięliśmy danie główne, frytki z e, kurczak z frytkami i surówką. Martyna wzięła, ja wziąłem wołowinę, później się zamieniliśmy. Mniejsza o to. W każdym razie musicie wiedzieć, że tutaj doliczają plus dziesięć procent do opłat do serwisu. Przynajmniej tak się spotkaliśmy. Więc te ceny, które są podane, są cenami, można powiedzieć, netto. Generalnie nie było drogo, bo kosztowało to siedem tysięcy netto, czyli siedem tysięcy siedemset brutto, czyli razy cztery trzeba pomnożyć, więc całkiem spoko. I naprawdę bardzo, bardzo dobre. Tak wygląda tutaj uliczka w Pedro de Atacama. Idziemy teraz zobaczyć, co tu jest jeszcze, zanim wrócimy do hotelu i pójdziemy spać. Bo yy, trzeba by zabukować jakieś wycieczki na mm, gorące źródła, czy tam na jakąś inną rzecz, a niby jest tutaj gdzieś centrum i gdzieś tutaj można to zrobić. O, jest rower do wypożyczenia. Zabukowaliśmy wycieczki w lokalnej agencji turystycznej. Pani bardzo dobrze mówiła po angielsku. A teraz jesteśmy na takim głównym deptaku. I powiedziała, że tutaj wszystko jest droższe.
Idziemy głównym deptakiem, idziemy do bankomatu. Powiedziano nam, gdzie jest najmniejsza opłata, dlatego że za wycieczki możemy zapłacić kartą, ale wstęp do parku yy, opłaca się gotówką i musimy mieć tą gotówkę i im dać tą gotówkę i oni jakby za nas opłacą bilety wstępu. Więc nie mieliśmy tyle gotówki i musimy po prostu tą gotówkę wypłacić. Co jest dziwne, tutaj jest, zobaczcie, piach, wszystko się kurzy. Kurde, warto mieć jakieś okulary chociażby przeciwsłoneczne, bo naprawdę wszędzie leci tam pył. I tutaj zahaczamy o Plaza Mayor, czyli główny plac San Pedro de Atacama. Jest tutaj posterunek policji, jest kościółek, ale my dzisiaj naprawdę nie będziemy zwiedzać. Jutro wam pokażę. Idziemy do bankomatu, idziemy spać, bo jesteśmy mega zmęczeni. Dzień dobry, witamy w kolejnym dniu. Pierwszy pełny dzień San Pedro de Atacama. Idziemy do centrum, do tej babki, gdzie byliśmy, oraz znalazłem gdzieś jakąś wypożyczalnię e, samochodów i organizują oni też wycieczki po pustyni, takie kilkudniowe, takimi terenówkami cztery na cztery. Idziemy zapytać, czy jak wygląda, czy w ogóle mają do wynajęcia samochód. Dzisiaj jest trzydziestego pierwszego października. Jest to Halloween i jest to jednocześnie święto e, państwowe w Chile. Jutro jest pierwszego listopada, też jest święto państwowe w Chile. W sensie państwowe, w sensie święto zmarłych, a tutaj jest, nie wiem, czy Wigilia jakaś, święta zmarłych. W każdym razie jest to święto i e, różne instytucje są zamknięte. Jestem ciekaw, jak się obchodzi Halloween, czy się obchodzi w Chile, ze względu na to, że to jest dość mocno katolicki kraj, a z drugiej strony wczoraj, kiedy przechodziliśmy na bazarku, to yy, przez bazar, to były różne wystawione przebrania i można było kupić te przebrania za jakieś diabełki, wróżki, inne pierdoły. Yy, no i tyle. Będziemy mijać cmentarz, to pewnie zajdziemy na ten cmentarz, żeby zobaczyć, czy yy, pewnie jutro, jaka, czy, czy mają oni tą tradycję święta zmarłych, czy celebrują to tak jak w Meksyku, czy może tak jak w Polsce. No i tyle. I coś jeszcze chciałem dodać. Aha, ważna rzecz. Chyba przerąbaliśmy kartę do bankomatu. W bankomacie. E, tak mi się wydaje, bo wczoraj wypłaciliśmy Z Martyną pieniądze i ten bankomat najpierw wydaje pieniądze, a później kartę. My wzięliśmy pieniądze i chyba poszliśmy. W każdym razie jak nie odbierzecie tej karty, to bankomat ją wam weźmie z powrotem, no i zablokuje tą kartę, więc nie ma, nie musicie się aż tak mocno obawiać, tylko że po prostu nie macie karty i teraz pytanie, jak tą kartę odzyskać. Pewnie się, pewnie się jakoś da, jak nie mam pojęcia. W każdym razie mamy jeszcze drugą, mamy też portfel podpięty pod telefon, mamy wirtualną kartę, więc się nie martwimy, a tamtą jak przyjedziemy do Polski, no to wyrobimy. W każdym razie pamiętajcie o tym, że najpierw, że najpierw daje bankomat pieniądze, a później oddaje kartę. Dobrze, ktoś nie czekał w kolejce i tej karty nie łyknął. W każdym razie zablokowaliśmy, więc spoko. Tak wygląda tutaj nasza okolica. Nic tu ciekawego nie ma, jest po prostu ulica, bo mieszkamy, tak jak już wspominałem, na obrzeżach. I kawałek do centrum mamy. Tu po lewej stronie mamy cmentarz. Zaraz.
Psy. Patrz, się myją, piją.
No, a tutaj jest taki, ja bym to powiedział rynsztok, ale to nie jest rynsztok. Woda płynie. I się psy w tym myją. E, tu mamy cmentarz, idziemy zobaczyć, czy mo- możemy tu wejść. Nie, tutaj tędy nie. Tam dalej jest możliwość wejścia. Pójdziemy dalej, zobaczymy. Dochodzimy do głównego miejsca. Nie, fu, jeszcze raz. Dochodzimy do głównej bramy cmentarza. I tutaj jest taki, można powiedzieć, też bazarek, gdzie można różne kupić kwiaty i inne dekoracje na groby. Jedziemy zobaczyć, jak wygląda cmentarz. Cementaria. No, powiem szczerze, wygląda to dosyć ciekawie. Są albo zwykłe takie krzyże, albo już na wypasie kapliczki.
Ale zniczy nie ma.
Nie, nie ma zniczy, są kwiaty, nie? Są kwiaty, jest dużo kwiatów.
Dużo z bibuły sztucznie.
Tak. U nas tego nie ma na przykład, nie? Takie właśnie
No bo ona znowu z bibuły mógłby zniszczyć, wiesz, też to tam też nie ma.
I to tak...
Te zwykłe kwiaty to marnie wyglądają.
No, ale wygląda... Wygląda to naprawdę, o. Familia Riviera. Zobaczcie. Taki grobowiec se pierdalnąć. Niech sąsiedzi patrzą. Albo tutaj...
A jacy sąsiedzi? Ci, co leżą obok?
Ta, ci co leżą obok, ci co przyjdą na groby. Wiesz, nie, niech tam w oczy kuje, nie? A to gdzieś widziałem na jakimś vlogu. Też co oglądaliśmy, gościu był... Gdzie on był? W Kolumbii. Tak, w Kolumbii. Gdzie były narkosy, w sensie ten Pablo Escobar. Kolumbia to była, nie? No i on poszedł na cmentarz i też właśnie zwiedzał cmentarz i też były takie właśnie nagrobki, w sensie nie było, nie widziałem takich zwykłych tutaj jak ten, tylko były właśnie takie kapliczki zrobione.
Tam masz bardziej.
No. Zobaczcie, wygląda to całkiem spoko.
Uważaj, po grobie chodzisz.
No dużo jest tych sztucznych kwiatów i te, ten. Powiem ci, że ciekawie dosyć. A tutaj jest, że... Co tam jest w środku? W środku jest ołtarzyk jakby. Coś takiego. A tutaj są wmurowane chyba prochy. Ej, tamten widzisz? Ten niebieski. Kurde. Ciekawie, ale zobacz ten kontrast, nie? Zwykły grób i kapliczka. Dobra, idziemy. Tu jeszcze ostatni widok i spadamy. Jesteśmy na głównym placu miasta. Miasta. Miasto to za dużo powiedziane, miasteczka. Eee, tu gdzie wczoraj byliśmy, było to ładnie podświetlone. Rośnie palma, kilka drzewek, kaktusy. Jest tutaj też posterunek policji. Jest też kościół. I z racji, że dzisiaj jest jakieś święto, nie wiem jakie święto, ale wydaje mi się, że tam Wigilia tego Dnia Wszystkich Świętych, to jest taki lokalny jarmark. No i mamy standardowo różne rękodzieła, olejki, obrazki. Tak jak u nas. Generalnie wszystko tak jak u nas. Tylko oczywiście z ich lokalnymi wyrobami.
No i wydaje mi się, że jedyny kościół, który jest tutaj w San Pedro, nie jestem pewien, ale tak mi się wydaje. Idziemy, wejdziemy, zobaczymy, jak wygląda kościół w Chile. Są nawet organy. No i kościół jak kościół. Co dziwnego jest dla mnie, to jest flaga chilijska i flaga Watykanu przy ołtarzu. No tak to standardowo. Weszliśmy do wypożyczalni samochodów między innymi i powiem wam szczerze, że tak średnio się opłaca. W sensie wynajęcie auta kosztuje najtaniej osiemdziesiąt pięć tysięcy za dzień. Trzeba minimum dwa dni wypożyczyć. Doliczają dziesięć tysięcy za, za sprzątanie, czyli wychodzi mniej więcej dwieście tysięcy na dwa dni. Razy cztery, osiem stów. Za auto cztery na cztery. No tak trochę, trochę dużo. E, warto natomiast wypożyczyć samochód z Calamy i wtedy macie jakby wolność. Możecie sobie dojechać wszędzie. A my chyba zdecydujemy się zdecydujemy się po prostu na wycieczki, no i tyle. A tu są jak mniej więcej są proponowane jakie wycieczki. My chyba chcemy jechać do Termas Buti e, Puritama, to są te gorące źródła, gejzery, e, jakieś laguny. No i tyle. Wykupiliśmy jeszcze kilka innych wycieczek i wróciliśmy koło kościoła. I kilka słów o policji w Chile. Są dwa rodzaje policji. Jest Carabineros, tak jak jest tutaj, i jest P D I. I Carabineros To są trochę gorsi i P D I są trochę lepsi. Generalnie Carabineros mają, podobno tak słyszałem, że ludzi, tych turystów kompletnie gdzieś, a P D I chociaż coś udają, że robią. Na podstawie innego vloga, e, tak właśnie jeden tutaj z ym, autor vloga powiedział, więc jakbyście co potrzebowali, to raczej do P D I. Oni później cisną na tamtych e, karabinieros. Dobra, ja muszę siku, naprawdę muszę siku. Problem jest tu, że nie ma tutaj nigdzie takiego publicznego szaletu. I nie wiem, musimy iść na jakąś, gdzieś do jakiejś knajpki, ale w knajpkach też na razie nie, przynajmniej w tych agencjach nie widziałem turystycznych.